Nosferatu z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku to jedno z największych dzieł kinematografii. Film, który zachwycał przede wszystkim stroną wizualną i klimatem, który stworzył jeden z najbardziej sugestywnych wizerunków wampira. Czy remake Eggersa, który powstał ponad sto lat później, jest mu w stanie dorównać? Zapraszam do recenzji Nosferatu. Thomas Hutter opuszcza żonę Ellen i wyrusza do Transylwanii, aby dobić targu z hrabią Orlokiem w sprawie sprzedaży mu posiadłości w Wisburgu. Orlok okazuje się wampirem i ujrzawszy zdjęcie żony Thomasa, wyrusza do Niemiec, aby ją zdobyć. Thomas musi wydostać się z jego zamku i uratować Ellen, a także cały Wisburg.
Its desire is to consume all life on Earth.
Na wstępie zaznaczę, że niniejsza recenzja jest z punktu widzenia mega fana oryginału z dwudziestego drugiego roku. Ten film od lat znajduje się w moim ścisłym top dziesięć horrorów. Gdy dowiedziałem się, że powstaje remake, pomyślałem, to nie może się udać po raz drugi. Wersja z Klausem Kinskim była bardzo dobra, ale współcześnie kręcić remake tego dzieła? Bez szans, żeby wyszło coś dobrego. Jednak, gdy dowiedziałem się, że za projekt odpowiedzialny będzie Robert Eggers, pomyślałem, no dobra, jeśli już kręcą remake Nosferatu, to Eggers jest osobą do tego najbardziej kompetentną. Bo oryginał to przede wszystkim warstwa wizualna i klimat, a w to Eggers umie. Trochę miałem nadzieję, że nakręci go w podobnym stylu co Latarnię, bo ona była najbardziej audiowizualnie podobna do dzieła Murnaua. Gdy zobaczyłem w końcu jednak zwiastun, nie zrobił on na mnie absolutnie żadnego wrażenia. Takie meh, to tyle. Trailer wyglądał bardzo generycznie, bez fajerwerków. Dodać muszę, że jestem chyba ostatnią osobą na świecie, która remake Eggersa widziała. Przede wszystkim Dupala dał opór polski dystrybutor, który albo ma w życiu polskich widzów i nie lubi zarabiać pieniędzy, albo ktoś tam na jakimś szczeblu strasznie spierdolił akcję i powinien zostać wyrzucony na zbity pysk, bo światowa premiera odbyła się jeszcze w zeszłym roku, a my dostajemy ją z dwumiesięcznym opóźnieniem, kiedy to już film od kilku tygodni krąży po sieci. Co więcej, gdy w Polsce już odbyła się przedpremiera, ja wesoło hasałem po cyfrze, a gdy w końcu odbyła się oczekiwana premiera, to ja łaziłem po Transylwanii śladami prawdziwego Drakuli. Ale w końcu udało mi się zobaczyć go kilka dni temu w kinie i zapraszam do recenzji jeszcze na gorąco. Raczej nie będzie w niej spoilerów, bo historię przedstawioną w filmie wszyscy dobrze znamy, ale ostrzegam, że będę omawiał wygląd Nosferatu, którego Eggers tak skrzętnie ukrywał.
Fabuła filmu to nic nowego. Eggers postanowił nie zmieniać oryginalnej fabuły, która została w całości zaczerpnięta z powieści Brama Stokera, dodając od siebie jedynie drobne smaczki. Film rozpoczyna się od sceny nawiedzenia młodej jeszcze Ellen przez nieznaną siłę nieczystą. To jeden z motywów, które Eggers dodał. Wątek opętania, czy jak kto woli nawiedzenia. Wątek ten będzie przewijał się przez resztę filmu. Im bliżej Nosferatu znajduje się Ellen, tym kobieta popada w coraz to silniejsze transe. Sceny te są wyreżyserowane bardzo klimatycznie, rodem z najlepszych filmów o opętaniach przez demony. Jak to w oryginale było, Hutter wyrusza do Transylwanii, aby dobić targu z Orlokiem. Moim zdaniem jest to najlepsza i najbardziej klimatyczna część filmu. Gdy bohater dociera do rumuńskiej wioski, widzi zabobonne zachowanie mieszkańców, ich dziwne pogańskie rytuały i wierzenia. Robi to świetną robotę. Gdy później trafia do zamku Nosferatu, atmosfera jeszcze gęstnieje. Zamek Orloka to pusta ruina, w której nie ma żywej duszy. Dosłownie. To budowla sprawiająca bardzo nieprzyjemne wrażenie, jakby od stuleci była opuszczona. Także pierwsze sceny z Nosferatu są świetnie zaaranżowane, gdy reżyser nie pokazuje nam antagonisty w pełnej krasie, a ukrywa go gdzieś w cieniu, rozmytego na drugim planie, a o jego złowieszczej obecności daje nam znać raczej jego świszczącym oddechem. Ale o Nosferatu zaraz. Później, gdy zarówno Nosferatu, jak i Hutter przybywają do Wisburga, pierwszy raz udało się w tak namacalny i dosadny sposób przedstawić plagę, jaką Orlok przywleka ze sobą. Tysiące szczurów przemykających po ulicach, wszędzie walające się trupy, które pracownicy miasta ładują na wozy, wszechobecna panika. Bardzo wymowne. W tym momencie jednak według mnie film nieco siada. Robi się jakby rozwleczony, mniej angażuje, a klimat gdzieś tam się nieco rozwadnia. Wydaje mi się, że Eggers trochę zbyt rozwlókł metraż i tempo, które i tak było senne, jeszcze bardziej zwalnia. Gdyby wyrzucić kilka scen, które w żaden sposób nie pchają fabuły do przodu, jak na przykład scena ruchańska między Hutterem a Ellen, czy kilka scen patrzenia przez okno, film zdecydowanie by zyskał na tych kilkunastu wyciętych minutach. Na szczęście samo zakończenie filmu jest dość zgrabne, wierne oryginałowi, nie nazbyt teatralne i wydumane, czego się nieco obawiałem. Dobre, acz bez fajerwerków, co wyszło w sumie na plus.
W warstwie realizacyjnej Eggers natomiast nie zawodzi. Ktoś miał w ogóle wątpliwości po takim Wikingu tego reżysera? Zacznijmy od muzyki, która jest fenomenalna. Ponury ambient pomieszany ze złowrogą muzyką poważną, gdy Hutter jedzie do zamku Orloka, jeży włosy na głowie. Gdy muzyka wybucha głośnymi chórami, robi się patetycznie i epicko, muzyka zwiastuje straszne wydarzenia na wielką skalę. Muzykę skomponował Robin Carolan, który był autorem muzyki również do Wikinga Eggersa. Robotę robiła tu też kreatywna praca kamery w rękach Jarina Blaschke, z którym Eggers współpracował już przy Czarownicy, Latarni czy Wikingu. Powolne, precyzyjne, acz oszczędne ruchy kamer, obracanie się wokół własnej osi, spora doza symetryczności w kompozycji kadru, sporo długich ujęć. Jeśli nie zgarnie ona jakiejś nagrody, to stracę wiarę w te wszystkie Oscary. Scenografie urywają natomiast głowę. Zamek Nosferatu kręcony był w autentycznych lokacjach w Hunedoarze w Rumunii i w Czechach i robi świetną robotę. Ale także Wisburg, stworzony w czeskim studio filmowym, wygląda wyjątkowo autentycznie. Gdy Hutter przemierza zaś przez zalesione Karpaty do zamku Orloka, czuć ich autentyczność. Przypominam, że tydzień temu sam je przemierzałem śladami Drakuli. Lokacje dobrane są genialnie. Jeszcze dwa słowa o bardzo pasującym do całości color gradingu. W całym Nosferatu przeważa sprany szaro-niebieski, który sprawia wrażenie, jakby ciągle był zmierzch albo zima. Kolory są mało nasycone, mało skontrastowane. To podobny zabieg, jaki Eggers użył w Czarownicy, w Wikingu czy nawet w Latarni. Kolorystyka zmienia się tylko w scenach, w których płonie intensywny ogień, wtedy na ekrany wkrada się intensywna, szaleńcza wręcz pomarańcz. Bardzo ładne. Przejdźmy teraz do obsady, bo to także mocny punkt tej produkcji. Nicholas Hoult jako Thomas Hutter. Nie lubię aktora. W każdym filmie gra tak samo, z tymi samymi półotwartymi ustami i drętwym wyrazem twarzy. Ostatnio widziałem go w dwóch nowych filmach, dramacie sądowym Świadek numer dwa oraz jako przywódcę neonazistów w The Order Ciche Braterstwo. Obie role jakże różne, a zagrane w zasadzie w ten sam sposób. Na szczęście w Nosferatu Eggers wydobył z niego nieco więcej, więc tu mi tak bardzo nie przeszkadzał, ale czuję, że tą rolę dałoby się obsadzić lepiej. Lily Rose Depp jako Ellen Hutter znakomita. Najlepiej wypada w scenach opętania. Postać bardzo cielesna, zwierzęca i dramatyczna.
Simon McBurney jako Knock to chyba najlepszy Knock łamany na Renfield w historii. Szaleństwo wprost wylewa się z jego oblicza. Postać przerażająca, ale także miejscami zabawna w tym jego szaleństwie. Aaron Taylor Johnson jako arystokrata, którego niewiara w zabobony zostaje wystawiona na próbę, bardzo dobry. Jego bohater dostał niespodziewanie dużo czasu antenowego, co pozwoliło stworzyć postać z krwi i kości i aktorsko rozwinąć skrzydła. Willem Dafoe jako profesor von Franz. I kurwa tu mam problem, bo najwięcej oczekiwałem od tej roli. Bo Dafoe to jeden z najlepszych i najbardziej charakterystycznych współczesnych aktorów. A jego rola i postać były zupełnie nijakie. Nieciekawe, przerysowane, zahaczające wręcz o groteskę. Nie dostałem żadnego geniuszu, żadnych wyżyn aktorskich, a przeciętnie zagraną postać bez charakteru. Jak sobie przypomnimy demoniczne oblicze Dafoe z Latarni, czy chociażby jego rolę z Biednych Istot i porównamy z Nosferatu, eh, szkoda gadać. No ale przejdźmy do creme de la creme tego filmu, czyli do Nosferatu, do elementu, który najbardziej podzielił publikę, czyli do Billa Skarsgarda jako hrabiego Orloka i jego wizerunku. Nosferatu, zarówno u Murnaua, jak i Herzoga, to łysy, typowy pokrak z długimi pazurami i zębiskami. Postać ikoniczna. Eggers postanowił dość mocno zmienić jego wizerunek na rzecz Piłsudskiego z astmą. Początkowo sam byłem nieco rozczarowany, bo chciałem zobaczyć klasycznego Nosferatu jedynie przetworzonego przez pryzmat Eggersa, ale ostatecznie Skarsgård mnie kupił. Bo to wciąż odrażający żywy trup, nie mający nic wspólnego z romantycznym wizerunkiem wampira, jaki wykreował Bela Lugosi i który niestety przyjął się zamiast Nosferatu. Bo Orlok u Eggersa to gnijące, jebiące trupem obrzydliwe ścierwo toczone robakami. Jest odrażający i budzący trwogę. A że ma wąsa? Vlad Tepes, na którym był wzorowany, też miał, zresztą jak niemal wszyscy mężczyźni w piętnastym wieku. Do tego jego świszczący oddech niczym u starca, który jest na łożu śmierci, jest bardzo sugestywny. Jego grobowy głos, zarówno gdy przemawia w starorumuńskim, jak i w angielskim z silnym akcentem, przyprawia o ciarki. Robotę robią tu także sceny picia krwi przez Nosferatu. To już nie romantyczne ugryzienie w szyję, ale obleśne chłeptanie wprost z serca, niczym jakiś wielki kleszcz czy inny pasożyt.
Ludzie zarzucają nowemu Nosferatu, że jest nudny. Hello, ale czego wy się spodziewaliście? Widzieliście w ogóle jakąkolwiek wcześniejszą wersję Nosferatu? To są filmy, które powoli opowiadają pewną historię, a nie pełne akcji popcorniaki. To produkcje, które chłonie się atmosferą i warstwą wizualną, a nie łatwa i przyjemna rozrywka. Nowy Nosferatu mi się podobał. Podobało mi się wiele rzeczy. Pierwsza połowa to majstersztyk, do której będę wielokrotnie wracał. Nie obeszło się jednak bez wpadek, a szkoda. Parę elementów było tu słabszych, co niestety wpływa na odbiór całości. I tak jest lepiej niż po zwiastunie się spodziewałem, a z kina wyszedłem zadowolony. Ode mnie Nosferatu otrzymuje siedem na dziesięć. Zapraszam teraz do recenzji Nosferatu z dwudziestego drugiego roku. Subskrybuj ten kanał po więcej recenzji horrorowych nowości, daj kciuka w górę, jeśli ta recenzja Ci się spodobała i napisz w komentarzu, co Ty sądzisz o Nosferatu Eggersa. Do zobaczenia.